Oto nasz dzisiejszy laureat, Marek Szołtysek. Tak wyglądał mniej więcej czterdzieści cztery lata temu. To także Marek, ale w wieku około sześciu lat. Wtedy jak każde dziecko lubił się bawić i podróżować z rodzicami. Interesowała go także motoryzacja i tak niepostrzeżenie wydoroślał. Skończył studia na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim, założył rodzinę i to właśnie rodzina jest motorem jego działania. Razem z żoną i pięciorgiem dzieci mieszka w Rybniku. Jego prawdziwą życiową pasją jest pisanie, głównie o Śląsku. Pisze zarówno po śląsku, jak i po polsku. Jest także wydawcą specjalizującym się w tematyce śląskiej. Marek jest jednocześnie dziennikarzem, fotoreporterem, a także nauczycielem historii. Przede wszystkim jednak pisze i to sporo. Jego publikacje znajdziemy w piątkowym Dzienniku Zachodnim. Ma tam cykl felietonów pod tytułem Świat według Ślązoka. W Gościu Niedzielnym publikuje felietony z cyklu Jo Ślązok. Z kolei w Echu Miasta Katowice można znaleźć felietony opatrzone tytułem Na śląski rozum. W miesięczniku społeczno-kulturalnym Gazeta Rybnicka ma cykl felietonów Abecadło Rzeczy Śląskich. Marek Szołtysek był także współautorem cyklu emitowanego w telewizji kablowej noszącego tytuł Spacerem po Rybniku. Z ogromnym przejęciem i zaangażowaniem opowiadał wtedy o stawach i stawiarstwie, rybnickich gołębiach, pomnikach, ścieżkach rowerowych, zwracając przy tym uwagę na liczne osobliwości związane z naszym miastem, jak chociażby budynek Rybnickiego Zamku czy ratusza.
Rybnik był wtedy obciążony kontrybucjami po wojnach napoleońskich. Był, był po prostu zadłużony. Jak postawili ten ratusz, jest to... Poczekaj, poczekaj, bo mnie to facet mnie deprymuje. Jeszcze raz to nagramy.
No cóż, czasami bywało i tak. Marek podjął współpracę z Radiem Katowice, gdzie ma stały cykl zatytułowany Wieści w Kąsku i no po Śląsku. Od niedawna podjął współpracę z Telewizją Katowice, z którą wspólnie przygotowuje cykl programów zatytułowany Śląsk jest piękny.
Czasami lubia się ôblyc we śląski strój.
Jako prawdziwy miłośnik i popularyzator śląskiej kultury jest gotów znosić wszelkie pojawiające się przeciwności losu. Nie straszne mu chaszcze, mokradła czy niedostępne wzniesienia. A wszystko po to, by możliwie najlepiej i najciekawiej opowiedzieć jakąś interesującą, czasem mrożącą krew w żyłach historię.
Owa góra wielkiej czci doznawała u wszystkich mieszkańców z powodu swego ogromu oraz przeznaczenia, jako że odprawiano na niej przeklęte pogańskie obrzędy.
Dzisiejszy laureat jest autorem ponad ośmiuset felietonów, napisał dwadzieścia trzy książki o Śląsku, które sprzedały się dotąd w łącznym nakładzie ponad pół miliona egzemplarzy. Najbardziej znane jego książki to Biblia Ślązoka, Elementarz Śląski, Ślązoki nie gęsi, Kuchnia Śląska, Dzieje Śląska, Polski i Europy, czy wydana w siedmiu językach pozycja Śląsk jest piękny.
Weźmijcie wszystko, co moje książki w każdej księgarni, które możecie kupić. Po co? Czytać. No albo idziecie na urodziny. W siedemset dziewięćdziesiątym siódmym wyburzono wieżę i nawę główną, zostawiając prezbitery.
Pozycję Marka Szołtyska w śląskiej społeczności regionalnej potwierdza liczne grono czytelników oraz bardzo wiele prestiżowych nagród, polskich i zagranicznych, za w pełni oryginalny i niekonwencjonalny sposób kształtowania wiedzy o małej ojczyźnie oraz za miłość do Śląska i pielęgnowanie gwary.
I to, co widzimy, to prezbitery. Jestem w roku tysiąc dziewięćset drugim postawiono tą pełnej szkołę. Neogotyk, co się dzieje? Należy, czyli stary,
Te nagrody to między innymi telewizyjna nagroda Circom Regional w Hiszpanii, Nagroda Dziennika Zachodniego Miód, Hanys Roku, Nagroda Prezesa Telewizji Polskiej P I K, promocyjna Nagroda Korfantego, dwie nagrody Prezydenta Rybnika w dziedzinie kultury, czy też Śląska Loża Liderów.
gdzie nie ma pomnika figury się zaczynają powstawać masowo chóry. Tak podobnie jak na całym Śląsku, również w Rybniku przychodzi zmiany. Rozpoczęto tak w tysiąc dziewięćset trzecim roku rozpoczęto budowę.
Marek prywatnie ceni sobie dobrą kuchnię. Niekoniecznie musi to być rolada z kluskami i modrą kapustą. Bardzo lubi spaghetti z suszonymi pomidorami. Jeśli chodzi o rekreację, to preferuje turystykę rowerową. Marek Szołtysek to po prostu Ślązok z urodzenia i wyboru. To także tegoroczny laureat Złotej Honorowej Lampki Górniczej.
No cóż, mam nadzieję, że wam się to wszystko podobało. Cóż, trzymcie się, szczęść Boże i chowcie się mi na szpyrkach.